Dobra, nagrywamy drugą część, ponieważ padł mi laptop, no i muszę nagrywać od nowa. No i teraz zmieniliśmy, dajemy dwa pozdra. No i Maxio poprosił o pozdrowienie. Tylko muszę kupić teraz drugiego boostera. No. Kupujemy drugiego boostera dzisiaj i rozdajemy dwa pozdra. Teraz jedno. Zobaczymy, kto pierwszy, kto drugi. Napiszę. Booster. I później daję mojej siostrze cztery pozdrowienia. I to też będzie na odcinku. Co z tego wyszło? Maxio zero zero pięć. Daję pozdrowienie. Ja nigdy nie oszukuję. Może czasami, ale prawie nigdy. Na M S P nigdy, no. W realnym świecie czasami. Dobra, szukamy naszego Maxio. Jest. <clears throat> Dobra, miałem wybrać. Zaraz dostanie piękną, bardzo ładny plakatik. Brawo! A gdzie on jest? Nie ma go. O, jest. Przyszedł. Dobra, łapiemy pieniążki. Ten autograf. Dobra, nie chcę całego zmieniać, więc będzie jedne. Jedna pierwsza osoba. Przepraszam za to, ale się włączyło niechcąco. Napisze ktoś jeszcze? Dobra, zmieniłem trochę status, bo tamten był trochę dziwny, może nie był zbytnio zrozumiały dla niektórych. Piszcie, piszcie ludzie. Hm. Myślałem, że ktoś napisał. Naprawdę? Tak to się wszyscy rwą do pozdrowienia, a teraz co? Dobra, zaraz zobaczę w tym kole, ile można dostać fame. Co? sześć tysięcy? Dobra, raz zakręcimy. Raz tak. Tylko proszę, tylko nie pięćset, więcej. No nie. Nie lubię was. Więcej nie kupuję tego. Dwa diamenty poszły w dupę.
No, cztery. Co ja mówię? Rozbijamy naszą świnię. Tak naprawdę nikt nie chce pozdro, to ja mogę nie dać pozdrowienia nikomu. Dobra, znowu zmieniamy. Będzie samo. No nikt nie chce pozdrowienia. Dobra. Jeżeli w ciągu minuty nikt nie napisze, koniec. Mojej siostrze dam cztery pozdro. To będzie bardzo piękny uczynek. Nie jestem samolubem. O, dam Maxiowi, bo on jest bardzo grzeczny, jest bardzo fajny. Pozdrawiam X D X. To jest moja siostra. Dodawajcie ją do znajomych. Co? Maxio głupi. Nie mogę nic zrobić. O. Wysyłam pozdrowienia dla całej Polski. Ode mnie. Właśnie. Pieniążki, pieniążki. Od kogo dostałem pozdrowienie? A nie, to moja siostra. Dobra, teraz Maxio, szukamy Maxia. Był! Gdzie ja idę? Głupi ja. Maxio, brawo! Okazało się, że dam jeszcze jedno pozdro. Agnieszka jeden pięć dziewięć osiem siedem małpa coś tam dalej chyba. O, teraz? Serio? Teraz? Teraz piszecie, że chcecie pozdro? Spadać mi stąd. Też chcę mieć trochę diamentów dla siebie. Jest Agnieszka.
Czemu ja jestem taki biedny? Naprawdę, nie rozumiem tego. Dobra, daję jeszcze dwa pozdrowienia mojej siostrze i koniec z tym, bo ja bieduję. No, Agnieszka, nie dam ci więcej pozdrowień. Nie licz na to. Jeszcze raz przypominam, żebyście dodawali mnie do znajomych, jeżeli do teraz jeszcze tego nie zrobiliście. I jeszcze jedno pozdrowienie dla, dla X D I D X. Dobra, i ostatnie pozdrowienie dla X D I D X. Ja Was bardzo przepraszam za to, że ten filmik jest taki długi. No, może jeżeli wiecie, mam yy, poradnik, czy serię poradników. Bardzo serdecznie Was zapraszam na serię poradników, ale na każdej, na każdym odcinku zwykłym, który nie jest poradnikiem, będziemy sobie kupowali zwierzaczki. Raczej. No i idziemy do sklepu. No, a więc jesteśmy już. Przepraszam za to, że ten odcinek jest taki długi, ale jeszcze po zwierzaczkach kupimy, czy odbierzemy awards, czyli fame, które są w moim profilu. I jest dużo ładnych zwierzaczków, ale dzisiaj kupimy o tego. Bardzo ładny za dwa i pół tysiąca, nie będę się oszczędzał, chociaż znowu będę biedował później. Dobra, kupiliśmy go, otworzymy go na kolejnym odcinku, bo ten i tak już jest długi. Ale jeszcze odblokujemy award i zobaczymy, ile mi brakuje do kolejnego poziomu. No, ten jest za Starcoinsy, wygrane w kole fortuny. A tutaj mamy w zakupach jeszcze coś. Co to może być? Co to może być? O, za wydane diamenty. Dopiero brązowy? Jak? Co? Aż tak dużo? To ja nie wiem, który ja będę miał poziom. Łopanie.
No nie wiem, co powiedzieć. Może lepiej nic nie będę mówił. I to na tyle w dzisiejszym odcinku, a jak was nie było, to jeszcze ze świnki skarbonki wyjąłem trzydzieści pięć tysięcy fame. A więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ziomale i siema piona!